Witajcie ponownie, słuchajcie, ponownie, bo jeśli e, obserwujesz mój kanał, e, e, nie wiem, ile będę miał subskrybentów, nie zależy mi na zarabianiu. E, chcę na tym kanale swoim pokazywać rzeczy, które e, kolekcjonuję. Du- Dużo rzeczy kolekcjonuję, słuchajcie. E, szczególnie rzeczy znalezionych, nie kradzionych i kolejnym tematem po kartridżach z Commodore są kartridże do e, Pegasusa i tym podobnych różnych wersji, słuchajcie. I pokażę Wam, e, ile uzbierałem na dziś. Nie mówimy o żadnej sprzedaży, po prostu pokazuję, ile na dziś. E, patrzyłem gdzieś po internetach o tej złotej piątce, złotej czwórce i tak dalej i nie przeglądałem, właśnie sobie ułożyłem, żeby Wam zademonstrować i chyba tego nie ma. Więc pokażę Wam tylko, które posiadam. I tak jak gdzieś w poprzednich treściach kiedyś mówiłem, jak uda mi się uruchomić, poskładać jakieś urządzenie do odbioru, to zobaczymy, czy one działają. Jedna to jest taka, słuchajcie. Postaram się film obrócić tak, żeby było można przeczytać. E, będę może czytał, ale nie znam się, <laughs> nie znam angielskiego, więc może to wszystko brzmieć śmiesznie. Big Nose, nie wiem, co to znaczy. Dobra, słuchajcie, to jest jedno. Tu jest taka, taka gierka fajna. Fajna, powiedzmy, że fajna, ale nie wiem, co to jest, słuchajcie. E, tu jest nieopisana, chyba naklejka uciekła, wiecie, i tu jest czary mary. Tu nie wiem, co to jest, chociaż pewnie tu coś... Coś to jest... Dobra, tu nic nie pisze. Dobra, tu nie ma. Tu mamy taką bajerancką, zobaczcie. Eee, tu jest jakaś taka już troszkę zniszczona, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać jakieś te nalepki. O. Soccer, tam pisze tak, coś? Nie, ojej, dziewięć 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 dziewięć, czyli tam jest milion gier na tej kartridżu. Tak kiedyś było na tych kartridżach, że po prostu były całe multum gier, nie? Fajnie. No tu znaczy, patrzcie, z złotej piątki jak na razie żadnej nie widzę. Eee, Mortal Kombat, to, to gdzieś to słyszałem, słuchajcie, nie? To już nazwa znana była. O, Mickey Mouse. <laughs> Kurczę, ludzie. trzydzieści pięć in jeden, czyli co? trzydzieści pięć gier, tak? Widzicie? Bajerancko, nie? Nie wiem, czy to się zmieszczę tak układaniem. Troszkę tego jest. Tu nie wiem, nie wiadomo, co jest. Słuchajcie, nie wiem. Tu jest pięćdziesiąt osiem in jeden. O, to tak bliżej wam pokażę, chociaż to światło mi troszkę tu odbija. Ale jest. Tu jest jakiś... Dobra, nie będę czytał po angielsku, słuchajcie, bo nie umiem. Dobra, dobra, tu jest taka gierka. Eee, Race, Race America. O, to wyścigówa, samochody, słuchajcie. To może być fajne. Eee, tu znowuż jest sto trzy in jeden. Kurczę, ja kurde tyle gier nie pamiętam, co oni tutaj naprodukowali. To są dziesiątki gier, a setki gier, słuchajcie. Lion King pięć, coś tam. Król Lew prawdopodobnie to się nazywa. Tu jest jakieś, o ty, tu słuchajcie, tutaj Van Damma widzę chyba. Mortal Kombat, jakiś Mortal Kombat albo coś takiego. <laughs> Mortal Kombat. Dobra, słuchajcie. Tu jakieś karateki.
Tu co? Super. siedemdziesiąt jeden in jeden. Nie wiem, co znaczy siedemdziesiąt jeden in jeden. Może mi ktoś podpowie w treści, w komentarzu. Tu też jakaś seria gier, słuchajcie. Wow, Pokemony, zobaczcie. Pokemony. Donkey King. Małpa coś tam, tak? Dobra, co tu dalej mamy? Tu już mi sterta rośnie. O, żółwie ninja. Widzicie? Dobra. No, jakby nie było. Hokej był kiedyś modny, nie? Na grach. Co tu mamy? Jakąś samochodówkę. Race America, coś tam, dwa, dwa tysiące jeden. O, <laughs> świeżynka. <laughs> Tak może. Świeżynka. Super, super dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś tam? E, tu coś ktoś kleił, coś tu się komuś rozpadło. Wiecie, coś tu się rozpadło. pięćdziesiąt dwa in jeden, nie? Przecież jak ja uruchomię jakąś konsolę, to ja nie będę życia mi nie starczy, żeby sprawdzić te wszystkie gry. Tu coś, nie wiadomo co. Słuchajcie, jakaś tam sobie nazwa. E, tu też jakaś samochodówka, tylko zostało tyle z naklejki. Dead Fox Higame dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurde, ej. O, ale kurde gra, mówię wam. No i tu jest jakiś... Dobra, nie będę czytał, bo znowu się połamię z językiem. Tu jakaś taka gra. Tu znowuż in coś tam. Nie wiadomo, ile tego tu jest. Cała masa. Eee, kolejne, bardzo troszeczkę zniszczona naklejka, więc nie będzie tam widać treści. A, z tyłu są... Czekajcie, z tyłu są tytuły. Czy nie wszędzie? Nie wszędzie. Tu są jakieś tytuły gry, ale ciężko mi to będzie teraz pokazać. Tu też jest jakiś Piratos. Piratos. Tu też są jakieś gierki. A, Jezus Maria, ile tego jest tutaj? Jezus Maria. I to tak co chwileczkę gdzieś wpadnie w ręce, więc podnoszę, podnoszę. Kiedyś zbierałem, to znaczy w sumie zbieram z myślą o wielkim majątku, słuchajcie, żeby sprzedać wszystkie naraz, ale e, na razie jeszcze się powstrzymajmy, albo przekażę mojemu potomkowi. Może on z tego coś kiedyś zrobi, jakiś pożytek. Tu jakaś, jakaś taka i tu jeszcze ostatnie trzy, tu jakieś coś jest, nie wiem dawno co. Super, a może to jest jakaś super trójka, słuchajcie, to może być jakaś super trójka kaseta. Kartridż, nie? Jak jest piątka i czwórka, to to może być jakaś super trójka, tak? No skoro jest trójka, tak? I ostatnie dwie. dziewięćdziesiąt dziewięć in jeden. Coś tu jest. Tak. I ostatnie.
pięćdziesiąt jeden in, je, in jeden. <laughs> Słuchajcie, a ile ich jest? Zaraz szybko policzymy i kończymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści tysięcy, czterdzieści trzy. Słuchajcie, <clears throat> czterdzieści trzy kartridże do Pegasusa i tym podobnych. Słuchajcie, do miłego, do następnego gadżetowego odcinka.